Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
Słuchajcie, rozchorowałam się, prawdopodobnie zaraziłam się na P G A, czyli na tych targach gier w Poznaniu, ale mimo wszystko było warto tam być. Oczywiście nie mogę odpuścić filmu, tak więc dzisiaj idziemy do lekarza. Dzwoniłam, ale niestety nie udało mi się zarejestrować, tak więc będę musiała odstać swoje w tej gigantycznej kolejce. Jak możecie, to zostawcie dużo łapeczek w górę, to na pewno szybciej dzięki temu dojdę do zdrowia, a w komentarzu możecie napisać mi wasze sposoby na szybsze ozdrowienie. Jak coś, to herbatkę z miodem już piję, rosołek ugotowałam. Na wieczór też planuję wziąć czosnek i coś przeciwbólowego, żeby mnie tutaj te zatoki tak nie bolały. A na razie musimy stać tutaj w tej ogromnej kolejce, żeby dostać się do lekarza. Oczywiście będziemy mogli też kupić za Robuxy miejsce w kolejce. Widzę, że tu będzie podobne jak do tej toalety, co staliśmy. Też mamy alarm przeciwpożarowy. Wszyscy do urzędu. Ile to kosztuje tutaj? siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć Robuxów to bardzo dużo. Pomiń linię jest za trzysta czterdzieści dziewięć, więc sobie tak nie będziemy ułatwiać. Odstoję, bo trzysta czterdzieści dziewięć Robuxów to bardzo dużo. Troll? Troll na czym polega tutaj? A, możemy innych graczy trollować. Co to jest? Strach przed skokiem? Zamień pozycję? Batman zemsty, ukraść pieniądze, okej. Takich rzeczy tam nie było wtedy, ale na razie mi się wydaje, że musimy grzecznie tutaj odstać swoje. Niestety, a myślałam, że mnie nie stać, a jednak mnie stać, więc jesteśmy już trzydzieści sześć w kolejce, co to za buźka, no tak Halloween dzisiaj, bo ja to w Halloween nagrywam. Niestety dzisiaj nie mogłam uczestniczyć w zabawie halloweenowej, ale chociaż się coś tam pomalowałam, żeby tak nie straszyć dzieci, jak będę im otwierać, żeby dać cukierki. Dobra, ktoś przede mną tutaj też jest chory, chyba też był na P G A i się zaraził tutaj. O, ale zobaczcie, on ma ile pieniędzy w tej torbie. Mogę coś mu tutaj podebrać, czy nie? Kurczę, klikam, ale chyba nie da rady niestety. Tutaj chyba mnie tutaj jakaś widzka poznała i ma złamaną nogę. To nie wiem, czy ja wolę jej nie przepuścić w kolejce, wiecie. Ja jeszcze z moją chorobą wytrzymam, rosołek wypiję, wezmę jakieś tam leki i ten, ale ona ma nogę złamaną. Tamtemu nogi nie działają, oparzenie słoneczne. Oj, ktoś tam się za długo opalał chyba na słońcu. Grypa żołądkowa to jest dopiero straszna rzecz. Dobra, kolejne miejsce możemy wykupić za dwadzieścia sześć tysięcy, więc tutaj czekamy, aż nam się trochę uzbiera. Coś bym tutaj zrobiła, tylko nie wiem co. Troll? Ej, co to był? Co to był za dźwięk? Słyszeliście to? Dobra, mogę wykupić kolejne miejsce. Jesteśmy no niestety dalej na pozycji numer trzydzieści jeden. Dlaczego się wypchnęłaś przede mną? Ja tu ledwo mogę mówić. Ja chcę już do lekarza, a kolejka bardzo, bardzo długa przede mną. Ogólnie zaczęło mi się od gardła, a potem była mega duża temperatura. Temperatury aktualnie nie mam, ale za to zatoki mi tutaj rozwaliło i się smarkam i wszystko mi spływa tutaj do gardła, więc też powoli traciłam głos. Tak więc Halloween niestety musiałam odpuścić i pewnie wszystkich świętych też będę musiała odpuścić, bo muszę się wykurować, bo nie chcę tutaj wszystkich pozarażać. Dobra, wykupujemy kolejne miejsce. Co to? Czemu oni się, oni się tutaj tak wpychają? Oni wykupują za Robuxy, czy mają tyle pieniędzy? Kto tutaj Jak pierdzi? No nie, ona mnie zaraz zarazi, ona pierdzi tutaj cały czas. Nie chce się ktoś zamienić, może ja jednak wykupię to miejsce, wiecie? Za dziewięć robuxów? Nie, no to nie ma sensu, wiecie? No nie, pierdź, idź mi stąd. Dobra, wiecie co, nie, ja nie chcę za nią stać, ja się cofnę może, co te dwa miejsca, niech ktoś inny tam stoi. Nogi nie działają, zobaczcie, biedny się tutaj tarza po podłodze. Jakie są inne jeszcze objawy? Swędzenie? No tam, oj, co tutaj? Zobaczcie, ktoś wykupił ten alarm pożarowy i jestem na której pozycji? Na dziewiątej pozycji, coraz bliżej do lekarza. Czyżby to był taki szybki odcinek? Czy zaraz mnie ktoś cofnie specjalnie? Nie, proszę, tak mało brakuje jeszcze do lekarza. Najgorzej, tylko że oni mają pieniądze teraz i będą mnie, wiecie, prześcigać. Mi się wolniej generują pieniądze niestety, więc tutaj mimo tego, że ktoś wcisnął ten alarm pożarowy, to i tak ja się cofnę prawdopodobnie na tą trzydziestą pozycję. O nie, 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 nie. O, a tutaj ktoś nie widzi, zobaczcie, i z laską chodzi, biedno. Z tego co widzę, bo ona tutaj aktualnie nie widzi, to moja choroba nie jest aż taka chyba poważna. Tyle tutaj jest gabinetów lekarskich i żaden lekarz nie przyjmuje tutaj do tych, tych drzwi. Może to jest tylko jeden, jedyny lekarz na sali, co? Jak w typowej przychodni N F Z w Polsce, nie? Na szczęście ja już chodzę prywatnie i zapisuję się na daną godzinę, ale pamiętam, jak byłam mała i chodziłam z rodzicami właśnie do lekarza, to trzeba było odstać swoje w kolejce. Od siódmej rano była rejestracja, oczywiście dodzwonić się do rejestracji nie dało rady, więc trzeba było przyjść, poczekać swoje w kolejce i wtedy się dostawaliśmy do lekarza. To co, możemy coś tutaj wykupić? Nie, czterdzieści tysięcy to kosztuje. A mogę coś tutaj wylosować za darmo? Proszę. Wirowania. O, jedno wirowanie za darmo. Uwaga, uwaga, co dostanę tutaj? Yy, co ja dostałam? Pieniądze dostałam? Chyba pieniądze dostałam, tak? Nie wiem, to koło jakieś takie niewyraźne. O, nie kichać mi się chce. Dobra, chyba wytrzymam. Nie kichnę, nie kichnę. Alarm pożarowy. Po ile ten alarm? siedemdziesiąt dziewięć robuxów. Boję się go wykupować, wiecie? Bo jak go wykupię, to prawdopodobnie się cofnę. Codzienne nagrody. Czy ja mogę jakąś jeszcze codzienną nagrodę tutaj odebrać? Chyba... A coś odebrałam. O, sto tysięcy... Ej, dostałam sto tysięcy, a nie dostałam tych stu tysięcy. O co tu chodzi? Dobra. Jestem na dziesiątej pozycji. Na dziewiątej. Czy mogę coś jeszcze tutaj odebrać? Strach przed skokami plus jeden? O co tutaj chodzi? Nie rozumiem tego. Tutaj dalej za robuxy mogę wykupić. To nie wiem, po co są te nagrody. Co tam się dzieje? Czemu tam taka kolejka u tego lekarza? No wychodź już, jak się tam nie leczysz, to wychodź od lekarza, bo blokujesz kolejkę. Halo! Dziewiąta pozycja. Już jesteśmy bardzo blisko. Uwaga, uwaga. Ja wiem, że to jest głupia gra, ale po prostu ja nie mam siły myśleć na jakąś inną grę, wiecie? Dlatego wolę sobie postać w tej kolejce do lekarza. Bo jakbym miała grać w coś, gdzie trzeba myśleć, to, to raczej nie dałabym rady. O Nie wierzę! No nie wierzę! Ktoś wykupił ten alarm pożarowy i mnie cofnęło na trzydziestą pozycję. No dlaczego? Dlaczego? <laughs> Proszę, nie. Ale na szczęście mam dużo pieniędzy, więc przeskoczę tutaj tą kolejkę i wracam na prawie swoje miejsce. No na dwunaste, no ale nic. Coś czuję, że po tym odcinku stracę głos. No nie wierzę. No nie wierzę. Dlaczego mi ktoś to zrobił? Ktoś mnie tutaj bardzo nienawidzi chyba, wiecie. I co ja mam z wami zrobić? Dobra, kupujemy, no, no nic nie poradzimy. Trzeba przeskoczyć tutaj tych wszystkich nubków. Z drogi śledzie, bo werka aferka jedzie. No i znowu na tej nieszczęsnej trzynastej, chciałam powiedzieć dwunastej, ale trzynastej kolejeczce. Ktoś się pyta, jaki jest sens tej gry? Sama chciałabym wiedzieć. O, ja wiem, jaki jest sens tej gry. Cierpliwość. Cierpliwość popłaca, trzeba się, wiecie, tutaj namęczyć, wystać i, i dostaniemy się do tego lekarza, którego chcemy. O, ta gra uczy cierpliwości. Nie warto się tutaj poddawać. Zresztą ja nie wiem, czy ja się nie poddam, wiecie, bo ja już cała mokra jestem. Jeszcze ten szlafroczek sobie ubrałam, bo było mi zimno, a teraz jest mi mega gorąco, bo mnie tu lampy grzeją. Bo jakbym wyłączyła lampy, to w ogóle bym jak jakaś zmora wyglądała, wiecie? A ja się lubię tutaj doświetlać lampami. No dawać, jedenasta pozycja, proszę, nie wywalajcie mnie na koniec kolejki, już tyle tutaj stoję, jest mi gorąco, ja czuję, że ja już mam gorączkę, chce mi się pić, ja chcę rosołku ciepłego, chociaż najchętniej czegoś zimnego bym się napiła, ale na chore gardło nie mogę, muszę ciepłe pić. Jeszcze co jest najgorsze, nie powinnam pić kawy, chociaż i tak piję kawę, ale piję na zmianę kawę, herbatę, kawę, herbatę, bo ja bez kawy to ja żyć nie mogę, nie? Bym nie wstała z łóżka, jakbym kawy nie wypiła. A czemu ci lekarze sobie siedzą tak bezczynnie na krzesłach, co? Nie możesz mnie ty, panie, tutaj przebadać, osłuchać, sprawdzić, czy nie mam jakiegoś zapalenia płuc? No bardzo proszę.
Nope.
A czemu wszyscy mają takie stroje, tylko ja nie mam stroju? Czemu każdy w taki kubraczek szpitalny jest ubrany, tylko nie ja? Jak ja to zrobiłam? Chyba że im się wyświetla, że jestem tak ubrana, a ja wyglądam normalnie, co? No bo zobaczcie, każdy jest ubrany praktycznie. A nie, tam na końcu widzę, że ktoś jest normalnie ubrany, to nie wiem. No nie, zatrucie pokarmowe, będzie mi tu pierdział zaraz. A co? Ręce nie działają. Jak ręce nie działają? Co to znaczy? Aha, zobaczcie, ona jakiś łuk niesie, to chyba sobie tym łukiem, strzałami w ręce strzeliła i jej teraz nie działają. Czy ja mogę jakąś już nagrodę odebrać? Proszę. O, o, dobra, dobra. Mam pieniądze, mogę wykupić sobie tutaj. No, dalej wracam niestety na tą nieszczęsną jedenastą pozycję. W ogóle uszy mi się zatykają, nic nie słyszę, co mówię. Ej, czy tam leży gazolin? Ja już mam jakieś zwidy, czy to jest gazolin? A nie, to jest zmiotka i szufelka, to nie jest gazolin. Dobra, ale tak pod kątem moim wyglądało jak gazolin. O, mogę miejsce kupić. Siódma pozycja, na siódmej jeszcze nie byłam, byłam na dziewiątej, więc jestem na siódmej pozycji. Dawać, dawać, wchodzić tam do lekarza, ja już chcę się dostać do lekarza. Proszę, nie klikajcie tylko tego alarmu pożarowego, bardzo proszę. Ile on kosztuje? Kto się tyle tutaj wypsztrykał? siedemdziesiąt dziewięć robuxów, to nie tak dużo. Dobra, może mogę wykupić, bo ktoś mnie tutaj przegonił. To ta mnie przegoniła, co jej ręce nie działają.
O! Ktoś chyba pominął kolejkę, zobaczcie, bo jak się wepchał tam na początek, co jest? Ludzie bogaci w tej grze są, a najbardziej bogaci są tutaj twórcy gry, bo oni zarabiają tutaj z naszych robuxów. Dobra, kolejny jest za sześćset siedemdziesiąt jeden tysięcy. To bardzo, bardzo dużo. Nawet nie tysięcy, tylko milionów to miejsce. Widzicie, ile warte jest to miejsce. Ciekawe, czy na tej pierwszej pozycji też trzeba odstać tą minutkę, tak jak w tej linii do nieba, co staliśmy. Mam nadzieję, że nie, bo tutaj będę walczyła dzielnie o to miejsce. Znaczy, no jak ktoś kliknie ten alarm pożarowy, czy ten wszyscy do urzędu, to naprawdę będzie lipa. Chociaż jakby ktoś kliknął wszyscy do urzędu, to nie wiem, czy byśmy wszyscy naraz nie weszli tam po prostu do lekarza. Dobra, coraz bliżej. Czwarta pozycja, uwaga, uwaga, na czwartej pozycji jestem. Na tej jeszcze nie byłam, chociaż na pewno jeszcze o jedno mnie cofnie. Ale już widzę tam lekarza, chociaż ja jestem ciekawa, dlaczego te drzwi prześwitują. Tam wszystko widać, co tam lekarz robi. Jakby się ktoś miał rozebrać do pasa w dół i co, i co? Każdy tutaj będzie w tej kolejce podglądał. Dobra, uwaga, jestem na trzeciej pozycji. I tutaj dopiero zobaczcie, jeden przecinek pięćdziesiąt jeden biliona dolarów trzeba zapłacić, żeby się tutaj troszeczkę wepchnąć o jedno miejsce do lekarza. A weszła tutaj ta, co jej nogi nie działały, ale już widzę, że stoi, więc chyba wszystko gra. To jakiś lekarz cudotwórca, to ja wyjdę zdrowa całkowicie. To może w normalnym życiu też będę zaraz zdrowa. O! Zaraz mogę wykupić, uwaga, uwaga, drugie miejsce, uwaga, uwaga, dobra, jestem na drugim, chyba że ona mnie prześcignie, no niestety chyba tak, trzeba czekać na swoją kolej. No nikogo tam nie ma u tego lekarza, dlaczego wy nie wchodzicie? Ale na sto procent trzeba tutaj odczekać chyba. No, żeby nikogo tam nie kusiło wykupienie tego alarmu pożarowego, bo naprawdę <laughs> będę bardzo zła. Ale stres teraz mam, uwaga, bo tu walka o miejsce. Zaraz zobaczymy, czy trzeba tutaj czekać ileś sekund. Tak, minutę trzeba poczekać. No nie, to na pewno ona wbije tutaj na moje miejsce, no ale nic. Wydaje mi się, że ona wejdzie przede mną, chyba że będziemy tutaj tego czasu pilnować i ewentualnie kupimy za robuxy, to może uda nam się wejść. No. Nie pamiętam, ile tam sekund było, wiecie? O! trzydzieści sekund zostało, uwaga, uwaga. Więc teraz raczej uda mi się wejść, wydaje mi się. Nawet jak ona mnie przegoni, to mam tyle pieniędzy, że uda mi się wykupić to pierwsze miejsce. No chyba że to zrobi dosłownie w sekundę, tak że mi, zamieni się ze mną miejscem. Dawać, wpuść mnie już, panie doktorze, naprawdę ja już tutaj ciężko mi jest, kaszel, płuca już mnie bolą od tego kaszlu. Uwaga, siedem, sześć, pięć, pilnujemy, cztery, trzy, dwa, jeden. Wchodzimy. W końcu udało się! Nareszcie! Ile mogę tutaj siedzieć? dziesięć minut! Dzień dobry, panie doktorze! No, co mi dolega, to chyba słychać, nie? Katar, kaszel, gardło, wszystko mnie boli już. Ka- od tego kaszlu też płuca mnie bolą. Bardzo proszę mnie przebadać. Pójdę tutaj za kotarkę się przebrać, tak? Uuu, to jakieś jest tajne przejście. Uwaga, uwaga, trzeba tu pozwiedzać. Co my tutaj mamy? Leczniczy basen tutaj mamy.
Z kółeczkami. Tam mamy też saunę chyba, zobaczcie, więc możemy się wygrzać. Tutaj nasze choroby wygrzejemy. A nie, nie mogę tam wejść, bo to jest strefa V I P, no niestety. No dobra, kochani, w końcu udało mi się dostać do tego nieszczęsnego lekarza, który zalecił mi dużo odpoczynku, tak więc jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę, a ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!